Jako Daniel obserwowałem przez lata błyskotliwych mężczyzn, którzy zostali wyprzedzeni przez innych, mniej utalentowanych, ale nieskończenie bardziej asertywnych. W polskim świecie biznesu, w życiu towarzyskim, a szczególnie w rozwoju osobistym, prawda jest okrutna. Słabi mężczyźni są niewidoczni. Kiedy David Beckham wchodzi do pokoju, nikt nie kwestionuje jego autorytetu, nie tylko ze względu na jego imponującą karierę, ale przez sposób, w jaki się prezentuje. Jego obecność komunikuje moc, zanim wypowie choćby jedno słowo. Świat należy do silnych. Ten dyrektor, którego podziwiasz w Warszawie lub na ulicy Nowy Świat, nie dotarł na szczyt, będąc nieśmiałym i niepewnym. Jego nienaganny styl, stanowczy głos i dominująca postawa nie są zbiegami okoliczności, są strategicznie wyostrzonymi narzędziami. A ty? Nadal czekasz, aż twój talent zostanie odkryty, podczas gdy chowasz się za przeciętnymi ubraniami i osobowością, która nikogo nie niepokoi? To właśnie dlatego pozostajesz w stagnacji. Zacznijmy od twojej komunikacji, kluczowego elementu dla każdego mężczyzny, który dąży do doskonałości. Słabi mężczyźni obfitują w może, myślę, że i ja przepraszam. Wyeliminuj te słowa ze swojego słownictwa. Są to kotwice, które trzymają cię w przeciętności. Potężna komunikacja jest bezpośrednia, zwięzła i celowa. Kiedy mówię do moich widzów, nigdy nie sugeruję, stwierdzam, ponieważ wiem, o czym mówię i chcę, żebyś ty również o tym wiedział. Analizuj mowę wielkich mówców historii. Nie pytali, deklarowali, nie sugerowali, proklamowali. Porównaj mam marzenie z może mam pomysł. Różnica jest przepastna. Moc słów tkwi nie tylko w tym, co mówisz, ale w przekonaniu, z jakim je wypowiadasz. Kiedy mówisz z absolutną pewnością, ludzie nie tylko słuchają, wierzą. Praktykuj sztukę mówienia wolniej. Niepewni mężczyźni przyspieszają swoje słowa, jakby przepraszali za zajmowanie przestrzeni. Pewny siebie mężczyzna wie, że jego słowa mają wartość i daje im czas, na który zasługują. Kiedy opanujesz tę umiejętność, ludzie zaczną pochylać się do przodu, gdy mówisz, dosłownie wchodzą w twój świat. Podczas niedawnego spotkania w dużej firmie z indeksu WIG dwadzieścia obserwowałem dwóch kierowników prezentujących niemal identyczne pomysły. Pierwszy mówił szybko, przerywając swoją prezentację słowami jakby i to rozumiesz. Drugi utrzymywał kontrolowane tempo, wykorzystywał strategiczne pauzy i utrzymywał stały kontakt wzrokowy. Zgadnij, który pomysł został zatwierdzony.
Treść była praktycznie taka sama. Prezentacja zrobiła całą różnicę. Rozważmy teraz twoją fizyczną obecność. Nie mówię o genetyce, mówię o celowych wyborach. Dobrze skrojony garnitur to nie tylko kawałek materiału, to oświadczenie, że dbasz o szczegóły, że rozumiesz wartość pierwszego wrażenia. Kiedy mężczyzna zaniedbuje swoją prezentację, komunikuje światu, że nie jest gotowy, by traktowano go poważnie. Obserwuj potężnych mężczyzn w czołowych polskich korporacjach. Nie noszą ubrań, które są wystarczająco dobre. Noszą ubrania, które dominują. Różnica? Precyzja. Dokładne dopasowanie w ramionach, idealna długość rękawów, precyzyjne załamanie spodni nad butem. To nie są zbędne drobiazgi, to cichy język męskiej siły. Niedawno przeprowadziłem eksperyment społeczny podczas kongresu biznesowego w Krakowie. Pierwszego dnia nosiłem garnitur na miarę, a drugiego gotowe ubrania. Różnica w traktowaniu była tak dramatyczna, że była prawie komiczna. Pierwszego dnia wyżsi rangą kierownicy inicjowali ze mną rozmowy. Drugiego dnia musiałem walczyć o uwagę. Nic się nie zmieniło z wyjątkiem tkaniny, która okrywała moje ciało. Liczby nie kłamią. Badania dowodzą, że dobrze ubrani mężczyźni zarabiają średnio dwadzieścia procent więcej niż ich mniej eleganccy koledzy o identycznych kwalifikacjach. Podczas rozmów o pracę decyzja o twoim zatrudnieniu jest często podejmowana w tysiąc dziewięćset w ciągu pierwszych dziewięćdziesięciu sekund, zanim nawet masz szansę zademonstrować swoją kompetencję. Czy to niesprawiedliwe? Być może. Czy to rzeczywistość? Absolutnie. A silni mężczyźni nie marnują energii na narzekanie na rzeczywistość, wykorzystują ją na swoją korzyść. Ale elegancja wykracza daleko poza ubrania. Twoja postawa, twój uścisk dłoni, kontakt wzrokowy, który utrzymujesz. Wszystko to składa się na to, co nazywam obecnością przywódczą. Słabi mężczyźni odwracają wzrok. Słabi mężczyźni mają wiotkie uściski dłoni. Słabi mężczyźni zginają się, kiedy powinni się wyprostować. Mowa ciała nie kłamie, ujawnia, kim naprawdę jesteś. Naucz się zajmować przestrzeń. Kiedy siedzisz, trzymaj plecy prosto i ramiona otwarte. Kiedy mówisz, projektuj swój głos z przepony, nie z gardła. To nie są sugestie, to są wymagania dla każdego mężczyzny, który dąży do doskonałości. Sposób, w jaki poruszasz się w świecie, określa, jak świat porusza się wokół ciebie. Starożytni filozofowie stoiccy rozumieli tę zasadę lepiej niż ktokolwiek inny.
Wiedzieli, że nie możemy kontrolować zewnętrznych wydarzeń, tylko nasze reakcje na nie. Cesarz Marek Aureliusz rządził największym imperium świata, śpiąc na twardych łóżkach i żyjąc prosto, nie z konieczności, ale z wyboru. Rozumiał, że prawdziwa moc pochodzi z samokontroli, nie z pobłażania sobie. To jest sekret, którego przeciętni mężczyźni nigdy nie zrozumieją. Prawdziwa siła nie polega na kontrolowaniu innych, ale na kontrolowaniu siebie. Zacznij od małych codziennych wyzwań. Bierz zimne prysznice nawet podczas polskiej zimy. Wstań godzinę wcześniej. Wyeliminuj rafinowany cukier na cały miesiąc. To nie są tylko zdrowe nawyki. To ćwiczenia mentalne, które wzmacniają twoją zdolność do robienia tego, co trudne, nie tego, co łatwe. Słabi mężczyźni zawsze wybierają komfort zamiast wzrostu. Amerykańscy Navy Seals mają zasadę zwaną regułą czterdziestu procent i odkryli, że kiedy twoje ciało i umysł mówią, że jesteś wyczerpany, w rzeczywistości wykorzystałeś tylko około czterdzieści procent swojego maksymalnego potencjału. Reszta, sześćdziesiąt procent, jest zarezerwowana za barierą mentalną, którą tylko zdyscyplinowani mogą przebić. Każdy odnoszący sukcesy mężczyzna, którego spotkałem, intuicyjnie rozumie tę prawdę. Wiedzą, że moment, w którym chcesz się poddać, jest dokładnie tym momentem, w którym musisz wytrwać. Wreszcie trzeci i najbardziej kluczowy punkt – mentalność. Słabi mężczyźni pozwalają okolicznościom dyktować ich zachowania. Silni mężczyźni determinują okoliczności poprzez swoje postawy. Ten sposób myślenia nie jest wrodzony. To coś, co rozwijasz codziennie poprzez bezwzględną dyscyplinę. Wielu mężczyzn obawia się, że będą wydawać się zbyt asertywni lub dominujący. Ten strach rodzi się z fundamentalnie błędnego zrozumienia tego, co to znaczy być potężnym. Prawdziwa władza to nie tyrania, to wpływ. To zdolność do kształtowania środowisk i inspirowania działań bez uciekania się do brutalnej siły lub manipulacji. Eleganccy mężczyźni opanowują sztukę skalibrowanej asertywności. Wiedzą, kiedy naciskać, a kiedy ustąpić. Rozumieją różnicę między byciem silnym a byciem nieelastycznym. Ta niuansowa różnica oddziela autentycznych liderów od zwykłych szefów. I to jest dokładnie to, czego brakuje większości mężczyzn, którzy uważają się za zbyt dobrych, aby uczestniczyć w grach o władzę.
Problem w tym, że nie możesz wybrać niebrania udziału w grze. Nawet twoja odmowa uczestnictwa jest ruchem, zazwyczaj takim, który gwarantuje twoją porażkę. Zamiast tego naucz się zasad, opanuj je, a następnie przedefiniuj je według własnych warunków. To właśnie robią naprawdę potężni mężczyźni. Niedawno jadłem kolację z C E O, którego firma jest podziwiana w całej Polsce. Obserwowałem, jak wchodził w interakcję z kelnerami podwładnymi i równymi sobie. Jego konsekwencja była odkrywcza. Traktował każdą osobę z tym samym spokojnym, ale niezachwianym szacunkiem. Nigdy nie podniósł głosu, nigdy nie przerwał, ale nigdy też nie ustąpił w kwestiach zasad. To jest prawdziwe oblicze męskiej siły, spokojne, opanowane, ale absolutnie nieustępliwe w swoich przekonaniach. To jest elegancja, którą ja, Daniel, bronię. Nie rozwodniona wersja, która troszczy się tylko o pozory, ale autentyczna substancja, która łączy wyrafinowanie i siłę. Prawdziwie elegancki mężczyzna nie jest tylko dobrze ubrany, jest imponujący. Kiedy opuszcza pokój, ludzie czują jego nieobecność. Jego milczenie jest tak potężne jak jego słowa. Ilu mężczyzn znasz, którzy posiadają tę cechę? Prawdopodobnie niewielu. Dlatego ci, którzy ją rozwijają, niezmiennie się wyróżniają. Dobra wiadomość? To nie jest ekskluzywny klub determinowany przez urodzenie czy szczęście. To poziom doskonałości dostępny dla każdego mężczyzny, który jest gotów wykonać niezbędną pracę. Twoja babcia prawdopodobnie mówiła ci, żebyś był miły i uprzejmy. Godna podziwu rada, ale katastrofalnie niekompletna. To, o czym zapomniała wspomnieć, to że uprzejmość bez mocy jest tylko zamaskowaną słabością. Prawdziwie eleganccy mężczyźni opanowują tę dwoistość. Są uprzejmi z wyboru, nie ze strachu. Historia jest pełna przykładów. Napoleon Bonaparte, człowiek o niskim wzroście, dowodził armiami i narodami czystą siłą osobowości. To nie jego wygląd fizyczny inspirował lojalność, to była jego imponująca obecność, żelazna determinacja i absolutna odmowa bycia niedocenianym. Ta sama zasada dotyczy współczesnego polskiego mężczyzny. Twoja zdolność do budzenia szacunku jest bezpośrednio związana z twoją odmową bycia przeciętnym. Moja transformacja rozpoczęła się, gdy przestałem akceptować przeciętność we wszystkich obszarach mojego życia.
Przestałem tolerować relacje, które mnie nie podnosiły. Przestałem akceptować mniej niż doskonałość w mojej pracy. I co najważniejsze, przestałem okłamywać samego siebie o moim potencjale. Prawda jest taka, że większość mężczyzn nie zawodzi z powodu braku zdolności. Zawodzą z powodu braku determinacji. Dorastałem jak wielu z was, niepewny siebie, próbując zadowolić wszystkich, bojąc się wyróżniać. Wydawałem pieniądze na rzeczy, których nie potrzebowałem, aby zaimponować ludziom, którzy nie dbali o mnie. Żyłem dla aprobaty innych i czułem się pusty w środku. Punkt zwrotny przyszedł, gdy zrozumiałem brutalną prawdę. Nikt nie uwierzy w ciebie, dopóki sam w siebie nie uwierzysz. Ta epifania była bolesna, ale wyzwalająca. Nagle przestałem przejmować się nieistotnymi opiniami i zacząłem budować swoje imperium wewnętrzne i zewnętrzne. Widzę to nieustannie wśród polskich mężczyzn, którzy śledzą kanał, inwestują w wyrafinowane ubrania i uczą się zasad etykiety, ale nadal zachowują się z mentalnością chłopców, nie mężczyzn. Elegancja bez siły jest po prostu dekoracyjna, robi wrażenie, ale nie ma wpływu. Możesz nosić garnitur za dziesięć tysięcy złotych, ale jeśli twoja postawa przekazuje niepewność, będziesz wyglądał po prostu jak chłopiec bawiący się w dorosłego. Możesz zapamiętać wszystkie zasady etykiety, ale jeśli nie masz pewności siebie, aby prowadzić rozmowę, będziesz po prostu społeczną ciekawostką. Uprzejmy, ale nieistotny. Prawdziwa transformacja wymaga kompletnej przebudowy, zewnętrznej i wewnętrznej. Oto co musisz zrozumieć. Świat nieustannie testuje mężczyzn. Czy to w biznesie, czy w relacjach, czy w osobistych wyzwaniach, będziesz wielokrotnie testowany. I w tych momentach testu to nie twoja wiedza o modzie lub wykwintnych winach zdeterminuje twój sukces. To twoja mentalna wytrzymałość, twoja absolutna odmowa poddania się, kiedy inni się poddają. Pomyśl o wielkich przywódcach historii. Stawiali czoła oporowi, wyśmiewaniu i druzgocącym porażkom. Co ich odróżniało od reszty? To nie był tylko talent, to była niezachwiana determinacja. Kiedy rozwiniesz tę samą mentalność, zaczniesz postrzegać przeszkody nie jako bariery, ale jako filtry, które eliminują twoich mniej odpornych konkurentów. A praca zaczyna się teraz, z codziennymi decyzjami, które stopniowo transformują nie tylko to, jak inni cię widzą, ale jak ty widzisz siebie. Zacznij od podniesienia swoich standardów w małych rzeczach.
Twoim środowisku pracy, twojej osobistej higienie, twoich związkach. Te pozornie nieistotne wybory budują fundament dla większych transformacji. Nieskazitelna czystość to nie próżność, to dyscyplina. Zorganizowana przestrzeń robocza to nie powierzchowność, to efektywność. Uwaga na szczegóły to nie obsesja, to doskonałość. Najpotężniejsi mężczyźni, których znam, są drobiazgowi z tymi małymi aspektami, ponieważ rozumieją fundamentalną prawdę. Wielkość nie jest wydarzeniem, jest nawykiem, a nawyki są kute w szczegółach codzienności, nie w momentach chwały. Ubieraj się nie tylko na pozycję, którą masz, ale na pozycję, której pragniesz. Komunikuj się nie jako mężczyzna, którym jesteś dzisiaj, ale jako mężczyzna, którym się stajesz. Kultywuj mentalność, która odrzuca wymówki i obejmuje pełną odpowiedzialność za twoje wyniki. Chcę, abyś zrozumiał coś fundamentalnego. Nie ma skrótów w tej podróży. Słabi mężczyźni nieustannie szukają szybkich i łatwych rozwiązań. Silni mężczyźni obejmują proces, wiedząc, że prawdziwa transformacja wymaga czasu i konsekwencji. Dlatego tak niewielu mężczyzn osiąga wielkość, nie dlatego, że jest to niemożliwe, ale dlatego, że jest trudne. Nowoczesna polska kultura sprzedaje nam iluzję natychmiastowej gratyfikacji. Cudowne diety, szybkie bogacenie się, sukces z dnia na dzień. To są uwodzicielskie kłamstwa, które utrzymują słabych mężczyzn w wiecznych cyklach przeciętności. Prawda jest bardziej brutalna i paradoksalnie bardziej wyzwalająca. Nic wartościowego nie przychodzi łatwo. Starożytni Rzymianie to rozumieli. Mieli powiedzenie per aspera ad astra, przez trudności do gwiazd. Twoja podróż do doskonałości nie będzie komfortowa. Będzie bolesna, wymagająca i czasami samotna. I właśnie dlatego jest tego warta. Ten kanał istnieje, aby prowadzić mężczyzn takich jak ty przez tę transformację. Nie obiecuję natychmiastowych rezultatów. Obiecuję jasną ścieżkę, aby stać się rodzajem mężczyzny, który naturalnie przyciąga sukces, szacunek i podziw. Jeśli jesteś gotów wykonać pracę, jestem gotów pokazać drogę. Wybór należy teraz do ciebie. Kontynuuj jak dotychczas. Wygodny, nieszkodliwy i ostatecznie zapomniany. Albo zdecyduj dziś, że przeciętność nie jest już akceptowalna. Że zasługujesz na więcej, że świat zasługuje na doświadczenie twojej najlepszej wersji. Arystoteles powiedział, że jesteśmy tym, co powtarzamy.
Doskonałość nie jest więc aktem, ale nawykiem. Proszę cię, abyś zrobił więcej niż tylko obejrzał to wideo. Wyzywam cię do rozpoczęcia cichej rewolucji w twoim własnym życiu. Takiej, która zaczyna się od twojej postawy fizycznej, doskonali się poprzez twoją komunikację i kulminuje w niezachwianej mentalności. Transformacja, którą proponuję, nie jest kosmetyczna, jest fundamentalna. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą, jeśli jesteś zmęczony byciem ignorowanym i gotowy do wyróżnienia się, zostaw polubienie pod tym filmem. Subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek powiadomień, ponieważ co tydzień przynosimy wiedzę, strategie i motywacje, do których zwykli mężczyźni po prostu nie mają dostępu. To, co odróżnia ten kanał, to fakt, że nie oferujemy tylko teorii, oferujemy transformację. Nie sprzedajemy marzeń, kujemy rzeczywistości. Każdy mężczyzna, który wdrożył te zasady, zgłaszał dramatyczne zmiany nie tylko w sposobie, w jaki inni go traktują, ale w sposobie, w jaki widzi siebie. To nie jest po prostu kolejny kanał o męskiej modzie. To ruch poświęcony przywróceniu męskiej doskonałości w świecie, który zadowolił się przeciętnością. Wchłonąłeś to dzisiaj. Aby osiągnąć szczyt, musisz kultywować nieskazitelną fizyczną obecność, asertywną komunikację i niezachwianą mentalność. To nie są opcjonalne cechy, to są nienegocjowalne wymagania dla mężczyzn, którzy odmawiają bycia przeciętnymi. Skomentuj siła, jeśli ten film miał na ciebie wpływ. Moda to nie luksus, to moc.